Dobry wieczór, dobry wieczór. Witam Państwa bardzo serdecznie na moim magicznym kanale, w moim magicznym domu <laughs> i witam Was przy okazji energetyki na niedzielę 6 czerwca. I proszę Państwa, za mną jeszcze cały czas czuwający, <laughs> ale jeszcze nie zawisły na ścianie anioł, a w zasadzie anielica przywieziona z Gliczarowa, ale mam nadzieję, że w poniedziałek najpóźniej za mną na ścianie będzie zawieszona. Teraz też robię przemeblowanie w moich obrazach. Jeżeli ktoś do mnie do domku przychodzi, to wie, że ja kocham obrazy różne i po prostu co i raz robię jakieś przemeblowanie. Jak nie mogę z meblami przejeżdżać z jednego kąta na drugi, bo ciężkie, to przynajmniej obrazy zmieniam i anioły zawieszam, niektóre do pudełeczka, później znowu je zmieniam i tak bardzo, bardzo miło i bardzo fajnie. Dobrze, kochani. Jutro dla mnie bardzo ważne wydarzenie, dlatego że 19 lat temu właśnie już o tej porze jechałam do szpitala. Przyjęłam klienta na godzinę 18 i wróżąc klientowi odeszły mi wody płodowe i proszę Państwa, jechałam na sygnale na porodówkę, gdzie czekali najlepsi na mnie lekarze, po czym Kuba nie chciał wyjść na świat, czekał do 6.6 i wtedy wyszedł. Więc generalnie urodziny mojego syna, kartę Kubusiowi wyciągnę, aczkolwiek życzenia będę mu składała o 17:05, wtedy, kiedy się rzeczywiście urodził 19 lat temu. I moje życie całkowicie się odmieniło i myślę, że każdej matki, jak się rodzi dziecko, to całkowicie się odmienia i tak jak nieraz się jest egoistycznym, to wszystko później na rzecz dziecka i się nie martwi o siebie, tylko o dziecko. Dobra, koniec gadania, jeszcze do urodzin wrócimy, bo nie tylko Kubusia, jeszcze jednej pani grupowiczki są urodziny, więc wyciągnę kartę. Wyciągnę też dla Kasi G i dla pani Marii w podziękowaniu za wsparcie kanału, ale to wszystko pod koniec. Napisałam, proszę Państwa, że bardzo, bardzo dobry dzień. Oczywiście można powiedzieć dzisiaj jeszcze, czyli nie w niedzielę, a w sobotę, bo teraz nadaję w sobotę. Aspekt, przed którym przestrzegam, o godzinie 21:45 Mars w opozycji do Plutona. Jest to bardzo taka trudna, zła energia i tutaj nie robić żadnych rzeczy, nie wiem, z nożami, czy takich ryzykownych stania na drabinie. Również proszę uważnie jeździć samochodem, tak? I proszę Państwa, później jeszcze o godzinie już z nocy, z soboty na niedzielę, o godzinie 00:37 Księżyc w kwadraturze do Plutona, czyli też może być trudno emocjonalnie, może być chwilami agresywnie, możemy sami nie poznawać siebie. Ale już później, proszę Państwa, no jeszcze może o 00:46 Księżyc w kwadraturze do Marsa, to też emocje nieadekwatne do sytuacji, ale już później. Księżyc o 7:46, czyli jutro, przechodzi do znaku Byka, czyli bardzo dobra pozycja Księżyca. Wzrośnie w nas urok osobisty. O, zrobiła taką minkę i sztucznymi rzęsami zatrzepotała, ale nie mam sztucznych rzęs już pewnie od 3 lat, bo alergii dostałam na sztuczne rzęsy. Ale czy macie sztuczne rzęsy, czy nie macie, to możecie jutro trzepotać rano rzęsami, bo was urok osobisty zdecydowanie wzrośnie. Potrzeba luksusu, dogodzenia sobie albo bycia takim romantycznym, rozpieszczającym się nawzajem zdecydowanie wzrośnie i będziemy sobie chcieli na każdej płaszczyźnie dogodzić, więc życzę dobrego dogadzania. I proszę Państwa, o godzinie 11:32 Księżyc w sekstylu do Jowisza. U nas urodziny się zaczynają jutro od godziny 12, więc nie bez kozery wybrałam ten aspekt. Bardzo szczęśliwa wibracja, prezenty od losu, dobre słowa, wielkie szczęście. I 17:56 Księżyc w sekstylu do Wenus, dobry do spraw uczuciowych, do upiększania, do relacji z kobietami, ale też do jakichś takich ruchów finansowych, więc bardzo ładnie. A z całości ósemka, chyba to nie jest niedziela pracująca, bo teraz to ja się w ogóle pogubiłam, ile jest tych niedziel, czy w ogóle są jakieś niedziele pracujące, czy nie ma, ale gdyby była pracująca, to dobra do różnego rodzaju targów, tak? To może przez internet czy jakieś tam targi dopiąć, zrobić, żeby mieć z tego korzyści. Dobrze, kochani, dzisiaj zaczynam wyciągać kartę od Skorpiona, czyli niedziela 6.6, niedziela 6.06 i pierwszego mamy Skorpiona. I kochani, ja już tasuję kartę, te same co wczoraj, czyli Gilded Tarot, Ciro Marchetti i tasuję kartę, co nas czeka, co nas wszystkich jutro czeka. Bardzo dobra rzecz. Nawet jak karty by były złe, to aspekty dobre, co dla Skorpiona? Dla Skorpiona głupiec, tak? I jutro na przykład jeden ze Skorpionów, moich przyjaciółek, piecze tort bezowy na urodziny Kuby. I już wiem, że mojej przyjaciółce ta karta się sprawdzi, bo sprawy związane z dzieckiem, dziećmi będą ważne. Ale dla wszystkich Skorpionów karta głupiec jest kartą 0. Co to oznacza? To jaki będzie dzień zależy od Was i możecie wszystko robić, co chcecie. Ale postawcie na spontaniczność, na zabawę, na wytarzanie się w trawie, na przebywanie z osobami młodszymi, cieszeniem się życiem i byciem, nawet bym powiedziała, lekkomyślnym, oczywiście gdzieś w ramach zdrowego rozsądku. Idziemy dalej, co dla strzelca? Dla strzelca karta rycerz mieczy, czyli jutro nie jeden strzelec błyśnie intelektem. Jak coś powie, to dobitnie i w punkt. Czyli gdybyście chciały strzelce coś pisać, mówić, z kimś na poważne tematy rozmawiać, to jutro dobry czas. Dobry czas też do relacji damsko-męskich. Idziemy dalej. Teraz idziemy do koziorożca, czyli ja muszę sobie wyciągnąć i Państwu dobrą kartę, a wyciągnęłam taką sobie dziesiątka buław, czyli większość koziorożców będzie zmęczona, przemęczona, być może zbyt wiele rzeczy wzięła na siebie. Jeszcze muszę ukręcić, ale to rano zrobię sernik, tak? Natomiast niektóre koziorożce też powinny zwracać uwagę na kręgosłup, bo może być on przeciążony, również żeby Was gdzieś tam nie zawiało, nie podwiało. Co dla wodnika? Dla wodnika piękna karta, znaczy piękna jak piękna czwórka denarów. Niektórzy powiedzą karta skąpstwa i uwiązania w pracy, karta roboty, a inni powiedzą upierdliwości w szczególe, a jeszcze inni powiedzą, że bardzo dobra do takich robienia strategii na finanse, tak? I warto to właśnie jutro zrobić, uporządkować różne rzeczy, wodniki, uporządkować, szczególnie to, co jest związane z materią, finansami. Dobrze, jeszcze tylko powiem tak, ogląda mi prawie 80 osób, a polubień jest tylko 31. Bardzo proszę, abracadabra, te łapy wciskać, tak? Idziemy dalej, co u ryb? U ryb piękna karta. Karta szóstka buław, karta zwycięstwa. Ja o niej zawsze mówię, wrócił z wojny z laurem zwycięstwa. Zresztą tak jest pokazane też na karcie. I jutro za co się nie weźmiecie, to będzie to zwycięstwem. Możecie się dobrze zaprezentować, możecie dobrze się wysławiać, możecie być podziwiane albo same z siebie zadowolone. Mam nadzieję, że nie na zasadzie, że komuś dogadałyście, tylko że takie mądre, drogie ryby byłyście. Co dla barana? Dla barana karta gwiazda. Czyli jutro barany będziecie świecić jak gwiazdy na nieboskłonie i opromieniać życie innych. Będziecie ładnie wyglądać, gdybyście chciały coś zrobić z urodą, albo się umalować, albo inaczej ubrać, to jak najbardziej jest na to dobry czas i myślę, że będziecie czarować innych swoją osobą. Jeżeli macie jakieś zainteresowania albo pracę nawet niedzielną związaną z artyzmem, to powinniście to wszystko zrobić pięknie. Nawet gdybyście chciały, nie wiem, kwiatami dom udekorować. Czego się nie dotkniecie, będzie się zamieniało albo w ogromny urok osobisty, albo piękno. Co dla byka? No proszę Państwa, bardzo dobrze, księżyc w znaku byka i dla byka as pucharów. As pucharów mówi bardzo dobry czas na miłość. Nie bójcie się okazywać swoje uczucia. Niech te uczucia, dobre słowa, czy miłosne, czy takie serdeczne z Was wypływają. I dobra karta do twórczości i też takiego uroku osobistego. <clears throat> Co u bliźniąt? As mieczy, as działania, bardzo dobry czas do rozpoczynania różnych rzeczy, brania spraw, <clears throat> przepraszam, w swoje ręce. No i też władania słowem i takich działań intelektualnych. Ja bym powiedziała działań takich, żeby iść do przodu. Co dla raka? Dla raka koło fortuny, czyli bardzo intensywny dzień i być może niektóre raki, które sobie zrobiły jakiś plan, co jutro robią, ten plan może być zmieniony i to może być w różną stronę, w bardzo aktywny czas, albo na przykład tyle sobie zaplanowało, a na przykład prawie niczego nie zrobią, tak? Natomiast dobra karta do wyjazdu, jeżeli by ktoś was gdzieś zaprosił, chciał pogadać, to chwytajcie chwilę, żyjcie chwilą i nie bójcie się zmieniać różne rzeczy. Co dla lwa? Dla lwa karta kapłanka, czyli lwy jutro będą bardzo, bardzo mądre. Wszelkie decyzje, <coughs> przepraszam, powinny podejmować intuicyjnie, ewentualnie radzić się mądrych kobiet. Gdyby chciała pomedytować lwy, popracować nad sobą, przeczytać mądrą książkę, to też rewelacyjny czas. I zadbać o swoją kobiecość, również o zdrowie. Co dla panny? Dla panny król mieczy, czyli niektóre panny jutro mogą być srogie, będą chciały rządzić, ale również też srogie na zasadzie takiego trochę przywalenia mieczem, tak? Mam nadzieję, że w sposób bardzo wyważony i kulturalny. Sprawy związane z mężczyzną, mężczyznami będą ważne i być może kogoś będą musiały albo chciały zdopingować do działania. Karta dla wagi, giermek buław. To czyli giermek buław, sprawy związane z dziećmi, zwierzętami mogą być ważne. To jest jedna rzecz. A druga rzecz, jeżeli chodzi o cechy charakteru, możecie być takie trochę jutro bardziej impulsywne. Ale no, wyważona waga nieraz sobie może pozwolić na wyważenie. Dobrze, to tyle. Teraz urodzinowe karty. Pozwolicie Państwo, że zacznę od Jakuba R., tak, Jakuba Rutkowskiego, mojego syna, i później jeszcze dla pani Agnieszki wyciągnę, czyli najpierw dla Jakuba, bo w końcu matka jestem, więc pozwolę sobie tak Tak zrobić. Jakub R. Co na cały rok. Piękna karta otwierająca Jakuba na relacje. Harmonię w relacjach. Archanioł Raguel mówi, my anioły otwieramy serce wszystkich zaangażowanych stron, kłótnie i konflikty zostaną natychmiast zakończone. Czyli relacja dla relacji, harmonia w relacjach. I dla pani Agnieszki Kępińskiej dużo zdrowia i słodyczy. Magda z aniołami, grupą Czary Mary życzy. I karta delikatność. Pani Agnieszko, bądź dla siebie delikatna. Bądź delikatna teraz wobec siebie. Otaczaj się łagodnymi ludźmi, sytuacjami i środowiskiem. Pamiętajmy, że kto z kim przystaje, takim sam się staje. I to tyle, jeżeli chodzi o urodziny. Jeszcze bym chciała podziękować pani Marii Miod za darowiznę pokaźną na wsparcie kanału. Bardzo, bardzo z serca całego dziękuję. Dla pani Marii w podziękowaniu. Dla pani zachowaj równowagę między, przepraszam, nie umiem od końca czytać, zachowuję równowagę między moją męskością i kobiecością. To dla pani Mario. Męska i kobieca część mnie pozostaje w idealnej równowadze i harmonii. Odczuwam spokój, wszystko przebiega tak, jak powinno. Może nie być bardzo męską, może być kulawą kaczuszką, pani Mario, żeby jakiś miły pan się zaopiekował i żeby nie musiała być pani życiową siłaczką. I jeszcze karta dla Katarzyny G. z Holandii. Wcześniej nie miałam czasu, ale karta dla Ciebie, Kasiu. Każde doświadczenie zmieniam w szansę. Każdy problem ma swoje rozwiązanie. Wszystkie doświadczenia to okazje do nauki i rozwoju. Czuję się bezpiecznie. Przepięknie. Więc kochani, z całego serca dziękuję Wam za dzisiejszy czas. Jutro może energetykę zrobię z Jakubem, ale o której to ja zupełnie, zupełnie, zupełnie nie wiem. No zobaczymy jak będzie, bo jutro tak mamy urodziny rodzinne. A dzisiaj właśnie teraz też Kuba pojechał na też między innymi swoje urodziny, tak. I będzie świętował, aczkolwiek aspekty planet takie sobie. Ale niech świętuje po 12. Kochani, bardzo, bardzo dziękuję Wam za życzenia w imieniu Kuby. Pewnie Kuba to jutro przeczyta. W radosnej niedzieli i naprawdę wykorzystajcie jutrzejszy dzień na bardzo do robienia różnych trudnych spraw, czy takich, z którymi nie mogliście ruszyć do przodu, bo naprawdę jest dobry czas. Pozdrawiam, papa, pamiętajcie o podoba mi się, tak? I Rutkowska jej podoba, i kanał jej podoba, i filmik się podoba. Pa.
Brakuje mi tu teletubisiów z Gliczarowa. Pa, teletubisie mówią dobranoc. Pa, kochani, już teraz nie na żart.